Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić pierś z kurczaka pieczoną w sosie serowym z warzywami. To prosty w przygotowaniu obiad z piekarnika, który przygotujecie z łatwo dostępnych składników. Zaczynamy od pokrojenia mięsa na dość grube plastry. Oprószamy przyprawami. Smażymy z obu stron do zarumienienia. Mięso powinno być wciąż surowe w środku. Przekładamy do naczynia. Smażymy pora i marchewkę startą na wiórki. Doprawiamy solą i pieprzem. Warzywa przekładamy do mięsa. Przygotowujemy serowy sos beszamelowy. Rozpuszczamy masło, dodajemy mąkę i dokładnie mieszamy trzepaczką. Wlewamy mleko i cały czas mieszając gotujemy na małym ogniu, aż sos lekko zgęstnieje. Doprawiamy solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Dodajemy połowę startego sera i mieszamy. Sos wylewamy na mięso z warzywami. Posypujemy resztą sera. Zapiekamy w stu osiemdziesięciu stopniach około dwudziestu minut. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie również mój przepis na kurczaka w sosie z mascarpone. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!